Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Matura z operonu dwa tysiące dziewiętnaście z listopada jest za nami, a więc pasowałoby ją rozwiązać. Jak widzicie, zaczynamy od poziomu rozszerzonego, nie od poziomu podstawowego, ponieważ myślę, że rozszerzenie więcej aktualnie osób na moim kanale jest zainteresowanych, dlatego od tego zaczynam. Lecimy. Zadanie numer jeden. Liczba pierwiastek z jedenastu minus sześć pierwiastków z dwóch jest równa. No i mamy cztery odpowiedzi A, B, C, D. Jest to raczej zadanie, które jest dość proste, chociażby z tego powodu, że raczej osoba nawet z podstawy powinna go umieć zrobić. Najprostszym, najłatwiejszym sposobem, jak to ogarnąć, to jest po prostu policzyć ile, policzyć, ile to jest. sześć razy pierwiastek z dwóch to jest, pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek cztery, powiedzmy półtora. sześć minus półtora to jest sześć razy półtora to jest około dziewięć, jedenaście minus dziewięć, mniej więcej pierwiastek z dwóch, czyli jeden przecinek cztery, gdzieś koło półtora odpowiedź na plusie. Od razu można zauważyć, że odpowiedź A i odpowiedź C są na minusie, no bo tu wychodzi minus jeden przecinek sześć, a tu wychodzi no coś minus trzy i pół, także nie. No tutaj odpowiedź B jest trzy minus pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek sześć, bo oczywiście pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek cztery, czyli pewnie jest to odpowiedź B, no i odpowiedź D to jest zupełnie nie, ponieważ tu wychodzi nam cztery i pół, cztery dwa minus jeden, trzy przecinek dwie dziesiąte mniej więcej oczywiście, więc raczej bym zaznaczył odpowiedź B na zasadzie, a to sobie podstawię, mam kalkulator i sobie wyliczę. Najprostszy sposób, najmniej czasu zajmuje. <clears throat> Natomiast oczywiście zrobimy sobie to jeszcze, jak to powinno być ładnie, pięknie, formalnym zapisem, czyli lecimy tak. Pierwiastek z jedenaście minus sześć pierwiastków z dwóch. I jak my sobie to rozpiszemy? No rozpiszemy sobie to w ten sposób, że zamiast tej jedenastki wpiszę sobie, że to jest dziewięć plus dwa. Ok? Pierwiastek oczywiście dalej zostaje. <clears throat> Natomiast sześć pierwiastków z dwóch zapiszę sobie jako minus, oczywiście przepiszę, dwa razy trzy razy pierwiastek z dwóch. Wszystko się zgadza. Ale jak dobrze się przyjrzysz teraz temu zapisowi, <clears throat> to zauważysz, że przecież dziewiątka to jest trzy do kwadratu, minus dwa razy trzy razy pierwiastek z dwóch i dwójka to jest pierwiastek z dwóch do kwadratu. Czyli jest to nic innego jak trzy minus pierwiastek z dwóch w nawiasie do kwadratu i z tego jeszcze jest pierwiastek. Oczywiście jak pierwiastkujemy coś podniesionego do kwadratu, to pierwiastek z kwadratem się kasuje. Zostaje trzy minus pierwiastek z dwóch. Ale oczywiście jak pierwiastkujemy coś podniesionego do kwadratu, to pojawia się wartość bezwzględna. Aczkolwiek ta wartość bezwzględna jest tu oczywiście niepotrzebna z tej prostej, znaczy jest potrzebna, ale nic nie zmienia o wyniku, ponieważ trzy minus pierwiastek z dwóch to jest jakieś jeden przecinek sześć, bo pierwiastek z dwóch to jest jeden przecinek cztery, więc jest to wartość dodatnia, a więc po prostu wartość bezwzględna znika i zostaje trzy minus pierwiastek z dwóch, czyli mamy odpowiedź B.
I to kończy nasze zadanie. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz je w komentarzach, a ja póki co zmykam do zadania numer dwa. Łapki zawsze mile widziane. Na razie.